Witam Państwa serdecznie, nazywam się Stanisław Brzozowski. Dla nas dzisiaj będzie komentował wybory w Stanach Zjednoczonych, bo to jest ostatni hit, można powiedzieć, medialny. Pan profesor Mirosław Piotrowski, polityk, profesor nauk humanistycznych, historyk, no i niezależny komentator przede wszystkim.
Dzień dobry, witam pana redaktora i wszystkich państwa.
Panie profesorze, no mamy zdecydowane, można powiedzieć, zwycięstwo Donalda Trumpa, chociaż jeszcze dzień przed wyborami sondaże pokazywały zwycięstwo Kamali Harris. Nie wiem, czy tylko dla nas te sondaże były przeznaczone tutaj w Polsce, czy też w Stanach Zjednoczonych, ale oczywiście to sugeruje, że jednak sondaże są też elementem kampanii wyborczej i mają jakby jakiś cel ukryty, żeby po prostu wskazać, na kogo głosować.
Bez wątpienia to jest kluczowa sprawa, bo te sondaże nie były przeznaczone tylko dla nas, bo Polacy mogli głosować ci, którzy mieszkają w Stanach i mają obywatelstwo i w ogóle mają taką możliwość. Natomiast my tutaj nie mogliśmy, my byliśmy indoktrynowani, ale te sondaże tak wskazywały na wzrastające poparcie dla Kamali Harris, która miała zwyciężyć, a w ostateczności to szli łeb w łeb, czyli było 50-50 i nawet dzień czy dwa przed wyborami zastanawiali się komentatorzy, co będzie, gdy dostaną równą liczbę głosów, w sensie równą liczbę tych elektorów i tak dalej. A jak się okazało, Donald Trump, można powiedzieć już teraz, wygrywa w cuglach, bo jak rozmawiamy, to już ma blisko 280 elektorów. Przypomnijmy, że tych elektorów, jak pamiętam, jest 538, 270 wystarcza, żeby wygrał. I na konwencji wyborczej Donald Trump powiedział, że spodziewa się ponad 300 elektorów, więc to jest tak naprawdę knockout dla Kamali Harris. I pytanie o te sondażownie. W mediach tych głównego nurtu jakoś o tym cicho. Dlaczego? Bo oczywiście specyfika wyborów USA jest dość skomplikowana, bo przypomnijmy, że jest 50 stanów i w każdym jest odmienna liczba elektorów, na których się głosuje. Są stany, które mają kilku elektorów, ale są takie, które mają 54 czy 55 elektorów. Ale to jest tak jak z naszymi województwami. To jest do przeliczenia i profesjonalne sondażownie nie powinny się w ten sposób mylić. Zachodzi więc pytanie, czy te sondażownie się pomyliły, chociaż są profesjonalne, czy też celowo podawały odmienne wyniki od tych, które będą, no bo zawsze w granicach 3% można się pomylić, aby maksymalizować korzyści Kamali Harris. To nic nie dało. Zatrudniali też profesorów, którzy rzekomo nie pomylili się ani razu, typując kandydata zwycięskiego w wyborach prezydenckich, oczywiście typując Kamalę Harris. No i gdzie oni są? Gdzie są te wszystkie wróżki? Nie ma ich, nie spodziewali się. Kamala Harris wsparł ten establishment, który zarabia po kilkaset milionów dolarów i to czasem miesięcznie czy na pół roku. Celebryci, artyści, Taylor Swift czy znani aktorzy, Jennifer Lopez, etc., etc., etc. I nie dało to nic, zwyciężył zdrowy rozsądek za oceanem, czyli zbliżenie do rzeczywistości. Ja miałem kontakt z osobami, też z Polakami, którzy mieszkają i głosują w Stanach Zjednoczonych. Od ludzi normalnych, którzy pracują, wychodzą do pracy o 8 rano, po najbogatszych Amerykanów, jak chociaż Adam Bąk, który jest znany.
Tu wejdę w słowo panu profesorowi, bo akurat tak się składa, że mój brat od 1987 roku mieszka w Stanach Zjednoczonych i mieszka w stanie Michigan, który był zawsze demokratyczny i zawsze głosował na demokratów. A teraz ten stan zagłosował <laughs> na republikanów i nawet miałem takie informacje bezpośrednie, bo tam wiadomo, że Amerykanie to w samochodach spędzają dużo czasu. No i brat mówi, jeżdżąc, widział wszędzie Trump, Trump, Trump na trawnikach, bo ludzie po prostu tam w ten sposób reklamują jak gdyby i swoje preferencje okazują właśnie. Także no, patrząc pod tym kątem, wiadomo było, że Trump powinien wygrać, ale tak jak pan profesor mówi, tutaj kwestia wchodziła tych nacisków odgórnych i tych medialnych różnych takich układanek, można powiedzieć, żeby tylko właśnie Kamala Harris wygrała, żeby jakby obniżyć tutaj szansę Trumpa.
Ale o co szło, trzeba przypomnieć. To nie tylko idzie o to, że wygrał starszy pan, a młodsza niewiasta przegrała, tylko o cały ustrój państwa i zdemolowanie systemu, bo Trump mówi po wyborach wszystko naprawimy i trzeba odzyskać kontrolę. Ja widziałem na tej konwencji wyborczej Nigela Farage'a, który wyszedł tuż przed Trumpem i tam się przechadzał, to on doprowadził do wyprowadzenia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej pod hasłem to take control, że musimy wziąć to w swoje ręce i odzyskać kontrolę nad państwem. I ludzie, nie wiem jak pana brat, ale moi znajomi czy rodziny znajomych, wspomniane osoby, mówiły, że ostatnia szansa w Trumpie, bo po prostu gospodarka się wali, że komunizm w Stanach Zjednoczonych jest tak rozpasany jak nigdzie na świecie, nawet w Unii Europejskiej. Polska dla nich była oazą, wyjeżdżali stąd, a teraz patrzyli, że to oaza. I Donald Trump szedł pod hasłem, po pierwsze gospodarkę uzdrowić, a po drugie załatwić problem imigracji. Czyli zamknąć granice i spowodować albo deportację, albo taką sytuację stworzyć, aby oni sami się wynieśli. A Kamala Harris co? Demokracja, czytaj rule of law, czyli praworządność, swoiście rozumiana przez lewaków, i aborcja. I aborcja, i LGBT. Ona szła pod hasłem aborcji, a wiadomo, że Donald Trump był przeciwnikiem aborcji i mówił jej nawet w debacie, bo słyszałem, że chciałaby ona wyrywać 9-miesięczne dzieci z łona matek i je zabijać. Ona tam coś tłumaczyła, że to nie tak drastycznie, no ale o to szło. No i ludzie zobaczyli, że można pozbyć się tego lewactwa i uwierzyli Trumpowi. Teraz ruch należy do niego.
No to potwierdzam oczywiście, no bo wiadomo, że chodzi właśnie ludziom, ludzie zdroworozsądkowo podeszli do tego wszystkiego, widząc po prostu, że aborcją czy tymi zastępczymi tematami nie załatwią sprawy rozsypujących się dróg i tego, że po prostu coraz drożej i coraz gorzej w Stanach Zjednoczonych. Ale przejdźmy teraz może do kwestii takiej, czy wybór Trumpa może mieć jakieś pozytywne skutki dla Polski, no bo jak pan sam profesor zauważył, to u nas te wybory bardzo mocno zaangażowały społeczeństwo i wręcz można powiedzieć, że tak jakby to było wybory polskiego prezydenta <laughs> prawie że, a przecież umówmy się, Donald Trump będzie reprezentował interesy Stanów Zjednoczonych, które nie zawsze muszą być zbieżne z polskimi interesami. Wiemy, że Anglosasi to jest handlowy naród i już nas w Jałcie raz przehandlowali, więc jakby trzeba mieć to na uwadze i trzeba na to zwracać właśnie szczególną uwagę. A jeszcze tutaj dwa wątki bym jakby do tego dodał, czyli to, że nasze elity tak naprawdę mają taką mentalność służalczą i one nie potrafią normalnie jak równy z równym dyskutować i stawiać jakby swoje cele jako sprawy do załatwienia, powiedzmy. I no i jeszcze kwestia polskiej racji stanu, bo ja usiłuję się dowiedzieć, jaka jest polska racja stanu. Ona nie została zdefiniowana i ja właściwie nie wiemy, jaka jest ta polska racja stanu. No ogólnie wiadomo, że to powinno być dobro naszego narodu, naszego państwa, ale to trzeba też skonkretyzować trochę, nie?
Moim zdaniem polska racja stanu została już skonkretyzowana i nazwana przez rzecznika Ministerstwa Spraw Zagranicznych rządu PiS-u, Mateusza Morawieckiego, i podtrzymywana przez ten rząd. Czyli on stwierdził, jesteśmy sługami narodu ukraińskiego. I to jest oficjalna polska racja stanu, z którą my, jak sądzę, obaj nie zgadzamy się i dlatego też nagrywamy te programy i działamy w ruchu wolnościowym, także w Konfederacji, aby maksymalizować korzyści, które jeszcze mamy, a wiatr w żagle doda nam właśnie zwycięstwo Donalda Trumpa, bo słusznie pan mówi, że Donald Trump jest bardzo pragmatycznym człowiekiem.
No właśnie. Oczywiście.
On był, oprócz tego, że wszyscy politycy anglosascy mają na celu biznes, no to Trump wywodzi się z tego środowiska. On w ogóle politykę postrzegał jako biznes. Zobaczymy jak teraz. Myślę, że teraz stał się bardziej już politykiem, bo to jest już druga kadencja po przerwie, ale tak jak to tu brzmiało, Trump sam powiedział, że będzie dbał o każdego obywatela, ale nie polskiego, tylko amerykańskiego.
<laughs> No to
Ale to jest normalne i my nie powinniśmy się oburzać, bo kanclerz Niemiec powinien dbać o obywatela niemieckiego, a premier i prezydent Polski o polskiego, a nie o obywatela na Ukrainie.
oczywiście.
I wybór Trumpa, moim zdaniem, będzie skutkował, mam nadzieję, bardzo szybkim zakończeniem wojny na Ukrainie, bo on to zapowiadał w kampanii wyborczej, mówił nawet, że doprowadzi do zakończenia tej wojny jeszcze przed zaprzysiężeniem, czyli można by oczekiwać w tym roku, przed jeszcze Bożym Narodzeniem. I oczywiście może nie dotrzymać słowa, bo prezydenci wielu takich było. Ja podawałem w jednych mediach przykład chociażby Woodrow Wilsona, który był prezydentem w latach 1913-21, a o drugą kadencję starał się w 1916 roku. Wybory były w listopadzie i on obiecywał, że nie wyśle chłopców amerykańskich na front. Hasłem jego było, to on, czyli Wilson, nie wepchnął Stanów Zjednoczonych do wojny. Po czym został wybrany, w marcu zaprzysiężony, a w kwietniu Stany Zjednoczone przystąpiły do wojny. Więc tutaj podzielam tę ostrożność. Jakkolwiek będzie chyba Donaldowi Trumpowi niezręcznie takiej zapowiedzi nie dotrzymać, bo on też budował na tym kampanię, że za jego prezydentury nie było wojen. Czyli możemy się spodziewać, że jeśli nie dojdzie do jakiegoś porozumienia z prezydentem Putinem i Zełenskim, już byłym prezydentem, to po prostu wstrzyma finansowanie i tym się to skończy.
Dlaczego mówię, że o tym handlu wspomniałem? Dlatego, że przeszliśmy gładko właśnie tutaj do kwestii wojny na Ukrainie, bo o to też miałem zamiar zapytać, ale teraz nasuwa mi się taka wątpliwość, takie też pytanie, na które pewnie nie znajdziemy dzisiaj odpowiedzi, ale warto je po prostu postawić, bo wiemy doskonale, że wojska rosyjskie robią postępy cały czas. Teraz właściwie już nie ma prezydenta chwilowo w Stanach Zjednoczonych, bo Biden nie będzie podejmował jakichś takich szczególnie istotnych kroków, bo to tak zawsze się charakteryzuje koniec kadencji, że nie starają się po prostu jakichś przełomowych decyzji podejmować. Natomiast no, jeśli na przykład Putin, załóżmy, zaproponuje jakiś taki deal, o którego treści nie znamy, prawda? Bo przecież wiemy, że właśnie w Jałcie wspomnianej przeze mnie też był przedstawiciel wtedy Związku Radzieckiego w Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych i oni tam właśnie dogadali się, podzielili sobie świat między siebie. No i teraz właśnie nie wiem, czy na przykład Putin nie ma jakichś atutów, które byłyby, powiedzmy, szkodliwe dla nas, nie? I czy właśnie to handlowe podejście Trumpa tutaj nie byłoby też dla nas no takie, bym powiedział, wieloznaczne, nie? No bo oczywiście wiemy, jaki Trump jest, że raczej to jest konserwatywny człowiek, że to jest człowiek z pewnymi zasadami, no ale interesy są interesy.
Jeśli miałbym spekulować albo stawiać tezę, odpowiadając na pytanie, czy Putin ma asy w rękawie, które mogą nas w jakiś sposób postawić w złej sytuacji, to odpowiedź jest niestety pozytywna, że ma. To jest były oficer KGB i on to ma w genach. To po prostu jest tak on jest tak zaprogramowany i tak działa.
<laughs> No właśnie.
Jeśli Państwo przypominacie sobie, jak załatwiał sprawę, na przykład jak zatonął okręt podwodny Kursk i tam pozwolił tym ludziom umierać, chociaż chcieli pomagać. Tutaj nie ma sentymentów. Ale oczywiście Donald Trump również będzie politykiem twardym. On, moim zdaniem, tę pierwszą kadencję, przerwaną przez Bidena, drugą, ale tę pierwszą kadencję, to on był bardziej jednak biznesmenem niż politykiem. W tej chwili się wyrobił, wyszlifował, zobaczył już, jakie siły na niego nastawały, a także w trakcie konwencji już wyborczej, powyborczej, czyli tej zwycięskiej, powiedział, że był na niego zamach i Pan Bóg wiedział, co robi, chroniąc go i pozostawiając przy życiu. Więc będzie miał jeszcze ten element pewnej misji. I bez wątpienia zechce wygasić konflikt na Ukrainie i także w Izraelu, jak sądzę. Tylko jest pytanie, to otwarte, które pyta pan redaktor, o te koszty. Niestety polska dyplomacja, pseudodyplomacja, polski rząd czy pseudorząd i PiSu i ten, Nie potrafiły się dobrze ustawić. Czyli oddaliśmy wszystko, nie otrzymaliśmy nic, nawet zapowiedzi, a w tej chwili bez żadnego pokwitowania i bez nawet ustnego zapewnienia, że coś z tego będziemy mieli.
Bez pokwitowania.
Teraz spotykają się przedstawiciele państw zachodnich. Polska nie jest zapraszana, więc już oni wiedzą, co się zdarzy prawdopodobnie. My nie wiemy. U Trumpa mamy to samo, czyli nie wiemy, bo Sikorski mówi, że ma tylko kontakty z jego osobami, niektórymi z otoczenia.
No tak.
No to co to jest za kontakt? To trzeba mieć taki kontakt jak wspomniany Nigel Farage, który go wspierał w kampanii nie tylko tej, ale i poprzedniej. No i tutaj wychodzi Viktor Orban. Proszę zobaczyć, przecież kraj o wiele mniejszy, kilkakrotnie mniejszy od Polski. I Viktor Orban potrafi tak dryblować na boisku, że podejrzewam, na końcu przystawi tylko przysłowiową nogę do piłki futbolowej i będzie przy tych najważniejszych osobach, także przy Donaldzie Trumpie. No niestety mamy tych pseudopolityków, jakich mamy, którzy po prostu zaspokajają się takimi instynktami atawistycznymi. No i cóż, no, trzeba ich po prostu zmienić. Jednych i drugich, ale podejrzewam, patrząc na media propisowskie, że oni zechcą, używając języka kolokwialnego, przyssać się do Trumpa, żeby maksymalizować korzyści w kampanii prezydenckiej i powiedzieć, czy nawiązać, czy handshake zrobić, czy tak jak kiedyś Andrzej Duda tam przykucał przy nim, zechcą się ogrzać przy tym ciepełku. Ale wracając, wybór Trumpa jest dla nas korzystny, bo pokazuje, że można wystąpić przeciwko establishmentowi, można wystąpić przeciwko tym mediom mainstreamowym. On powiedział przecież na wspomnianej konwencji dzisiaj rano, u nich to była noc, że mamy tu J.D. Vance'a, wiceprezydenta, już go promuje, być może będzie następnym prezydentem, że szedł tam, gdzie nasi wrogowie, użył słowa enemy, czy enemies, i wymienił gdzie, mówi CNN zapraszało, to on tam szedł, czyli do naszych wrogów, czyli od razu precyzuje, kto jest wrogiem. On posługuje się otwartym językiem i sądzę, że dlatego zyskał tak duże zaufanie. Ludzie mu po prostu uwierzyli, że można odwrócić trend gospodarczy. My wspominaliśmy o naszych znajomych czy rodzinie. No to przecież bez względu na to, czy oni byli demokratami, czy republikanami, wiedzieli, że Kamala Harris to oznacza degrengoladę dalszą, a to jest powstrzymanie tych lewackich pomysłów.
No tak, tutaj przykład Orbana daje nam właśnie pogląd i daje nam pogląd właśnie, jaka jest różnica między wytrawnym, dobrym politykiem, a politykiem, który no, nie powinien generalnie w polityce, no, tu wspomniany powiedzmy Radosław Sikorski, którego żona wyraźnie popierała Kamalę Harris, prawda? <laughs> No i
No, Radosław Sikorski też sprzyjał Kamali Harris, powiedzmy sobie szczerze, choć mówił, że grają na dwóch fortepianach, czyli stawiają na różne konie, no ale bez wątpienia sprzyjał tej opcji. No i Donald Tusk, tak, który w tej chwili obłudnie cieszy się i gratuluje <laughs> Donaldowi Trumpowi. Ja sobie przypominam, jak Tusk był przewodniczącym Rady Europejskiej i Trump startował w wyborach i jako szef Rady Europejskiej takiego tweeta zamieścił, że jeden Donald wystarczy. Ubrał to w słowa, że żona mu powiedziała, że jeden Donald wystarczy, to znaczy jak on już jest Donald szefem Rady, to Donald Trump nie powinien być prezydentem USA. Oczywiście Donald Trump ma to w głębokim poważaniu, on w ogóle ten urząd lekceważył, no ale jednak takie wypowiedzi nie tyle mu zapadają w pamięci, co doradcy przypomną za chwilę, pokażą na stole, jak to wyglądało. Więc to było nieroztropne z punktu widzenia interesu polskiego, ale czy on kiedykolwiek dbał o interes polski?
No więc właśnie, jeszcze na koniec trzeba dodać, że prezydent będzie miał dosyć dobrą sytuację do rządzenia, bo mają kongres i mają senat. Więc tutaj jakby wszystkie atuty mają w swoim ręku. No oczywiście prezydent ma swoje ograniczenia, bo wiemy skądinąd, że niektórzy politycy amerykańscy wypowiadają się, że ten ogon potrafi psem kręcić, ale wiemy tutaj o co chodzi. Natomiast jeszcze bym tylko wspomniał o tym, że jest coś takiego jak ustawa 447, <clears throat> która została przyjęta niestety za prezydentury Donalda Trumpa.
Trumpa.
I to jak ten przysłowiowy miecz Damoklesa wisi nad nami.
Ja przypomnę, że w 2020 roku, gdy startowałem na prezydenta Polski, to napisałem list otwarty do Donalda Trumpa, ale też wysłałem pocztą i e-mailem do niego właśnie w sprawie 447, żeby jednak się wycofał i inaczej dookreślił. Nie odpowiedział mi, ale myślę, że teraz może będzie skłonny do bardziej pragmatycznego podejścia, kiedy już został drugi raz wybrany. I jak mówię, wszystko zależy od kontekstu. Jeśli udałoby się zmienić władzę w Polsce, popuszczam wodze fantazji, i był tu rząd naprawdę propolski, to trzeba by tak ustawić sytuację, żeby Donaldowi Trumpowi opłacało się z nami współpracować. Jest wiele ruchów możliwych do wykonania, aby tak było. Nawet jeśli idzie o wycofywanie przecież sprzętu amerykańskiego, ja postulowałem wielokrotnie, że trzeba Jasionkę zamknąć. Więc jakby było wsparcie jeszcze Donalda Trumpa, to od razu możemy zamykać Jasionkę. A niestety obawiam się, i nie tylko ja, ale też znani publicyści prawicowi, że Włodzimierz Zełenski w tej chwili jest w dużym stresie, bo może nie dostać broni i pieniędzy. No i społeczeństwo ukraińskie odwróci się przeciwko niemu. Nagle pokażą się autentyczne dane i statystyki, ilu Ukraińców zginęło i to bez potrzeby. No i zwrócą się przeciwko niemu. Dlatego też on chciał oczywiście wciągnąć nas do wojny i zastąpić polskimi chłopcami swojego rekruta. I tu upatruję światełko w tunelu i dlatego też jestem zadowolony, że wygrał Donald Trump, między innymi, że spodziewam się, że on zakończy tę wojnę i nie zostaniemy wciągnięci, a wspomniany Radek Sikorski no, chciał nas wciągać. Chciał, żebyśmy strzelali do rosyjskich rakiet nie na swoim terytorium, choć jesteśmy członkami Paktu Obronnego. No, to jest wyraźne działanie na szkodę interesu narodowego.
No i mając tę nadzieję, zakończymy to omawianie tej kwestii i mając nadzieję też, że to ogon nie będzie tym psem kręcił i jeszcze nadzieję, że nasi politycy może obudzą się, może zechcą pomyśleć, że jest coś takiego jak polska racja stanu i polski interes narodowy.
I są polscy normalni obywatele, którzy mieszkają nie tylko w centrum Warszawy, czy Krakowa, czy innego miasta, ale także w Lublinie, na wioskach podlubelskich, Janów Lubelski, Radzyń i inne.
I tak.
I może zdadzą sobie sprawę, że trzeba do nich się zwrócić i ich przekonywać, a nie mamić tylko blichtrem w telewizorach i pokazywać skaczące jakieś pacynki, czy aktorów, czy aktoreczki.
Dziękuję, panie profesorze, za komentarz. Dziękuję państwu za uwagę i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Serdecznie pozdrawiam.